Piłka nożna, pierwsza liga w Olsztynie to oczywiście Stomil Olsztyn, w studiu Grzegorz Lech. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Grzegorz, za wami pierwszy pojedynek w tym nowym sezonie z Arką Gdynia. Szczęśliwy remis, udany pojedynek w waszym wykonaniu.
No myślę, że z tego remisu powinniśmy być w końcowym rozrachunku zadowoleni, bo z gry to można powiedzieć dużo więcej miała Arka Gdynia, chociaż też takich klarownych, stuprocentowych sytuacji nie stworzyła aż tak wielu, jakby to wynikało z ich posiadania piłki. My też mieliśmy swoje sytuacje po stałych fragmentach gry, także myślę, że ten remis jest, myślę, w jakimś stopniu sprawiedliwy, chociaż może z takim delikatnym wskazaniem na Arkę Gdynia.
Mhm. Zagraliście w Ostródzie. Pojedynek wasz odbył się w tym właśnie mieście na nowym stadionie. Jak wam się grało?
No na pewno, no tu ja myślę, że nie będę ukrywał, bo nie ma czego. No, stadion w Ostródzie jest o wiele w lepszym stanie, jest nowym obiektem oddanym niedawno do użytku i nie ma nawet co go porównywać z, ze stadionem w Olsztynie i wiadomo, że ta cała otoczka wokół meczu mm, dla nas samych jako zawodników jest y, dużo fajniej tam grać i czujemy taką więź z kibicami tam jak ci, ci, którzy jadą, bo wszystko to jest bliżej murawy, doping jest, się roznosi po murawie, idzie i, nas, i czujemy to po sobie. Natomiast w Olsztynie no, ten doping się gdzieś rozmywa, jest duży obiekt jeszcze z dawnych czasów budowanych na pokaz, a nie na jakość i tutaj już jest zębem czasu tak ugryziony, że no, nie ma, nie ma nawet co porównywać tych, tych dwóch stadionów, bo mm, myślę, że dla kibiców, y, tych co byli, jakość oglądania tego spotkania też jest to wiele większa niż, niż w Olsztynie.
Wasze plusy i wasze minusy, jeżeli chodzi jeszcze o pojedynek z Arką Gdynia, twoim zdaniem?
Nasze plu-, naszym plusem na pewno było to, że po sparingach, gdzie wyniki nie były najlepsze, bo gra, gra była zdecydowanie lepsza niż, niż osiągane wyniki, stawiała taki duży znak zapytania przed y, tą pierwszą kolejką. Jednak zebraliśmy się do kupy i pokazaliśmy, że możemy, umiemy zagrać na zero z tyłu i z tego na pewno się cieszymy. A no na pewno dużym minusem było to, że stworzyliśmy sobie bardzo mało sytuacji takich klarownych do strzelenia bramek i nad tym będziemy musieli się też skupić i większą uwagę poświęcić temu elementowi.
Teraz przed wami pojedynek z Beniaminkiem, Energetykiem R O W Rybnik. No i ten zespół chyba sprawił niespodziankę w pierwszej kolejce.
Na pewno to jest taki beniaminek, ale z trenerem, który ma doświadczenie w Ekstraklasie. Jest tam też kilku zawodników, którzy czy na poziomie pierwszoligowym, czy nawet ekstraklasowym pograli, zagrali spotkania i na pewno czeka nas bardzo ciężki pojedynek. Też sam się dowiadywałem, jak ten zespół się prezentował od chłopaków z Niecieczy i faktycznie prezentują już dojrzały, dojrzałą piłkę i nastawiają się na wynik swoim graniem i czeka nas na pewno bardzo ciężki pojedynek.
Niektórzy kibice w Olsztynie zastanawiają się, czy uda wam się w tym sezonie odczarować boisko na stadionie przy Alei Piłsudskiego, no bo w tamtym sezonie to tak trochę było cienko, jeżeli chodzi o wyniki.
No było bardzo cienko, no to my sobie zdajemy z tego sprawę i w każdym meczu u siebie chcieliśmy wygrywać te spotkania. Niestety Każdy wie, jak to, jak to się toczyło i mamy naprawdę tak duże nastawienie takie na, ten, na tą rundę, żeby u siebie być mocną drużyną i grać dobrze i zdobywać te punkty, wygrywać przede wszystkim, bo może gra u siebie może nie być momentami widowiskowa, ale, ale chcemy po prostu wygrać i przełamać taką tą passę, którą, którą tutaj sami sobie sprawiliśmy i zaspokoić naszych kibiców, jak również siebie, bo naprawdę my też jesteśmy głodni zwycięstwa u siebie.
Po pojedynku z Arką Gdynia bardzo dobre opinie zebrał Piotrek Skiba.
Na pewno, no odkąd ja znam Piotrka, to Piotrek zawsze z Arką Gdynia te mecze wychodziły mu świetnie i oby trzymał tą formę z tamtej rundy i z tego meczu, bo wiadomo, jak jeżeli bramkarz daje dużą pewność reszcie zespołu, bo wiesz, że z tyłu są klocki poukładane i nie musisz się martwić o to, czy, czy coś wpadnie, czy nie, dlatego no, cieszy nas naprawdę forma Piotrka i oby, oby nie schodził z tego dużego poziomu.
Cieszy nas forma Piotrka Skiby, jeżeli chodzi o obsadę bramki, no ale tutaj też pojawił się duży problem, który już częściowo został chyba zażegnany przez władze klubu. Michał Leszczyński, kontuzjowany.
No zgadza się, no bardzo nam jest szkoda Michała, bo widać po nim było i na treningach, i w meczach kontrolnych, i nawet po tym meczu w rozwoju, gdzie że Michał też również jest w wysokiej dyspozycji, jest to młody jeszcze zawodnik i robi cały czas postępy. Naprawdę robi takie postępy dość, dość dużymi krokami, szedł w tą dobrą stronę i teraz przytrafiła mu się no, straszna kontuzja, bo czeka go pół roku najmniej na pewno przerwy, później rehabilitacja, żmudna praca przed nim, ale mam nadzieję, że po tym będzie tylko mocniejszym zawodnikiem i psychicznie, i fizycznie, i dalej w stanie do rywalizacji w bramce Stomilu z bramkarzami, którzy tu będą, czy z Piotrkiem, czy z nowym bramkarzem, który przyszedł, bo może to być bramkarz dla Stomilu na lata, bo naprawdę umiejętności i charakter do grania w piłkę ma duży.
Grzegorz, ostatnie pytanie, jak zagrać z Energetykiem R O W Rybnik, żeby zdobyć cenne trzy punkty?
Na pewno będziemy chcieli powtórzyć granie defensywne, to co zaprezentowaliśmy z Arką, żeby nie stracić bramki i później nie gonić wyniku. A sami będziemy szukali tego zwycięs- tej zwycięskiej bramki. Trener nakreśli nam, jak mamy z nimi zagrać i mam nadzieję, że to pomoże nam w zwycięstwie.
Jaka temperatura będzie w Olsztynie w sobotę?
Na pewno bardzo gorąca, dodatkowo jeszcze podgrzewana przez naszych kibiców.
To w takim razie zapraszamy na ten pojedynek. Przypominam, w najbliższą sobotę Stomil Olsztyn zmierzy się z Beniaminkiem Energetykiem R O W Rybnik. A na ten pojedynek jeszcze teraz zaprosi was wszystkich sam Grzegorz Lech.
Witam, Grzegorz Lech, pomocnik Stomilu Olsztyn. Chciałbym zaprosić w imieniu swoim i całej drużyny wszystkich kibiców Stomilu na biało-niebieski sektor, na pojedynek z Beniaminkiem pierwszej ligi Energetykiem R O W Rybnik. Mecz odbędzie się w sobotę na ulicy Piłsudskiego o godzinie siedemnastej. Wszystkich jeszcze raz serdecznie zapraszamy. Liczymy na wasz doping.
Radio S K Olsztyn. Radio Olsztyn. osiemdziesiąt dziewięć i dziewięć. osiemdziesiąt dziewięć i dziewięć.